Co się dzieje?
Świat szaleje.
Witam serdecznie. Jedziemy dzisiaj na wycieczkę. O, tam jakie chmury są. Ciężarówka. Jedziemy na wycieczkę. Jedziemy na Glymur.
Bierzemy misia w teczkę.
Słyszeliśmy, że jest śnieg. Słyszeliśmy, że jest wiatr. I może nas zdmuchnąć, ale to nic.
Ale się nie boimy.
Będziemy próbować. Będziemy próbować. Będziemy szli w śniegu po pas, ale zdobędziemy ten wodospad. Plan na dziś Glymur, a potem zobaczymy. Jest bonus. Proteiny, witaminy. Proszę bardzo. Energii. Raz.
Energia.
Co tu mamy? Guarana. To nam się przyda. Kokosowy. O, to może być dobre.
One są lepsze. Atakujemy.
Żeby wziąć swoje. Veni vidi vici, synek, dziś tatuję im na czole. Kolej na mnie, na tylko kilka wzlotów. Wiem, życie jest wredne. Powtarzałem to od narodzin co roku. W tym roku nie będę. To, że upadamy, choć wcale nie chcemy leżeć. Jak owoc pod drzewem, chcę obok ciebie. Znalazłem szczęście, to się nim podzielę. Znalazłem szczęście, to nie wrócę pod ziemię. Deszcz idzie po ciele, trzecia doba w terenie.
To są widoki.
Ale to.
Nigdzie tak nie ma. Tylko na Islandii. Jest pięknie.
Człowiek.
I tam pomiędzy tą górą a tamtą jest ten wodospad.
Nie.
Nie, pomiędzy tamtymi. Tam po prawej.
Nie.
Nie, jedź, jedź.
Ale
Jedziemy na Glymur, ale tutaj pomosty.
Ale zajebiście.
Zaczyna się śnieżek. Już prawie jesteśmy na Glymurze. Znaczy pod Glymurem. Będziemy wchodzić. Jest ślisko. Można się bawić. Oj.
Na pewno.
Dobra, warunki pogodowe średnie. Piotras w natarciu. Zakłada pas, czarny pas poniżary. Znajdujemy się na Glymurze. Znaczy jeszcze nie, ale będziemy. Tu tabliczka informacyjna. Legia Björtur, Glymur. Pogoda jest jaka jest, ale idziemy dalej. Piotras, jak jest? Opowiadaj. Jak wrażenia z wycieczki na Glymur?
Idziemy ostro. Nie zatrzymujemy.
Idziemy ostro. O, pierwsza przeszkoda.
Woda!
Woda.
Idziemy w wodę. Poważnie idziemy. O kurwa.
Hej, przygodo! I co teraz?
Idziemy!
Idziemy! Po kamieniach.
No jak?
Ale teraz masz wodoodporne, możesz chodzić tak o.
Dalej już.
Ja idę tędy. Pięknie, tak to można. Tam ale jest pięknie. Jak dopisze nam szczęście, to na górze też będzie pięknie.
Będziemy na zakręcie.
O, słoneczko się próbuje przebić. Także nic, tylko kontynuować. Kontynuować i się nie zatrzymywać. To nic, że długi jest marsz. Słońce osuszy twarz. Idziesz i liczysz naboje ostatnie trzy. I nie chybisz już, to wiesz. Tam nie przejdziemy, idziemy do jaskini, dawaj.
A tu jest Glymur, tam pokazuje. Zobacz.
Janusze wycieczek.
Musimy znać. Do widzenia.
My. Nie, no tu prowadzi ścieżka, o. Pierwsza jaskinia na drodze. I oni tam nie, oni tu nie poszli. Tej! To jest dobra droga, ja to pamiętam.
Picture I see.
Chodź, Piotras. Oni źle poszli. A my idziemy dobrze, ale ciemno.
Gdzie idziemy?
Tej. Zapal latarkę.
Moja latarka nie działa.
Nic nie widzę.
Latarka nie działa. Ojej. Oni są opętani.
Nie.
Tu już zrób zdjęcie.
Piotra. Dobrze.
Jaskiniowcy.
Prowadź, Piotruś.
Oho!
Ahoj, przygoda.
Marynarz!
Dobra, tam jest. Tam nad głową Piotra jest wodospad. Idziemy tam.
Chyba
Atakujemy. O, tu już zamrożone. W nocy był mróz.
Glymur to chyba drugi największy wodospad na Islandii. Niektórzy mówią, że jest najwyższy, ale tam jest jeszcze Háifoss, jeszcze jakiś tam. I generalnie to zależy, kto mówi, skąd jest i to wszystko się tak zmienia. Przed nami przeszkoda numer 1. What's going on? Is it dangerous? Yeah, easy.
River is right this way.
Yes.
<laughs> No, because I don't have spare shoes, and look at that.
Are you going?
Like, there's no way without getting slipped away.
Yeah.
Are you gonna try?
Of course.
Right.
Właśnie tutaj będziemy pokonywać pierwszą przeszkodę. Trzeba przejść. Można zdjąć buty. Nie trzeba, więc nie zdejmujemy. Mamy wodoodporne.
Do ataku! Atakuj, Wojta!
O kurwa. Ale to jest. Dobra, teraz Peter. Piotruś, dawaj. Piotruś się nie boi niczego. Idzie po wodzie, a nawet po wodzie.
Nie dalej! Bo tu pojebać!
<laughs>
Do ataku!
A ja że tak idę. O, tutaj wodospadzik. Bardzo ładny.
A czy możesz... Pokaż mi potem ten?
Tak! Oto Glymur. Oto Glymur. Piękny wodospad.
To nie jest filmu.
To jest Glymur.
Jak?
Chodź zobacz.
No?
No, już jesteśmy. Możemy wracać.
Opowiem wam anegdotę życia.
Dawaj.
Jakbyś miał wybrać seks albo jedzenie, co byś wybrał? I ja jedzenie.
Bez seksu można żyć, ale bez jedzenia nie.
Ale bez jedzenia nie. Zastanówcie się nad tym, ludzie.
To koniecznie.
Jedzenie musi być.
O, tam już się przebija piękny widok. O, ślisko, jest lód. Trzeba uważać. Taka ścieżka. Taki widok z tyłu. Dobra. Tu mamy liny. Piotras tam się nie cacka.
Dawaj, Wojta!
Idę! Idę za tobą.
Dla takich chwil warto żyć!
Tak jest!
Przepięknie.
Piotruś, pięknie.
Ludzie, zwiedzajcie, bo wam życia zabraknie.
Oj tak. To jest przepięknie. Coś niesamowitego. O. Trzeba uważać, bo ślisko. Jest.
Ale pięknie.
Tam już się wyłania.
A tam wejdziemy jeszcze dalej?
No na samą górę. Na samą górę idziemy. Lepiej. No tu po linie. Po prawą stroną.
Chuja to trzyma.
No bo to ma być tylko do takiej, do wspomagania. O! Pa! Tutaj! Zobacz. Jak po schodkach. Jak po schodkach. Pyk. Pyk. O, tu już jest lód. Halo? Tu? Tu. A. Here is better. Piotras, chodź. Kolejny wodospad. Mini se tam pójdę. O, ale tam widoczki. Przepięknie.
Jest przepięknie. I tu jaka przepaść. Ja cię kręcę. Słupek kontrolny. Co kryje się za rogiem? Za rogiem Piotras i wodospad. Piękna i bestia. Oto bestia.
Zimno w chuj.
Oto piękna. A tam jest zakaz.
Dobry, tak. Mamy dobry time, Wojtas, pierwsza.
Łe, wcześnie.
Opierdolimy się pójść na dziś. Człowiek!
Jeszcze kawałek. Na górę.
Kurwa, to jest pojebana pogoda. Ciepło, zimno, ciepło, zimno.
I nie ma szlaku.
Zgubiliśmy szlak.
Tam są ludzie. Tu jest widok. Tam jest widok.
To będzie widać.
Aj!
Hi, hi, hello.
Tu ale sztos.
Jasny chuj. Człowiek. Potrzeba ci czegoś więcej? Człowiek. Pakatecz, rujane pompy. Jedzie pompy. Gościu, kurwa, trenuje w górach. Wszystko. Człowiek.
O.
A zobacz, tu pięknie. Tęcza, fik.
Jest tęcza, no. Prawie na górze. O. Jest pięknie.
Niesamowite. Jest. Cześć. Dawaj. Dawaj przodem. Hi. Fenrir.
It's like a wolf in the Northern mythology.
Okay. Okay. Ah, it's beautiful. Fenrir. Ah.
Fenrir, yeah.
No. Okay. Hi. Hi. Ślisko. Jest plan, żeby w przyszłości zdobyć jakiś pięciotysięcznik. Piotras pójdzie. Piotras pójdzie ze mną. Pójdziemy razem.
Nasz kurwa z gazem!
Ale jaskinia. Pewnie jakieś trolle tu mieszkają w nocy. Ale skoczył. Jak sarenka. Przyjechaliśmy na drugi wodospad. Barnafoss. Jest bardzo piękny i bardzo szeroki. Nie jest wysoki, ale jest szeroki. Pogoda nam się zepsuła, ale jak to na Islandii, pod koniec dnia zawsze jest chujnia. Jak to mówią. Patrzcie, co się dzieje. Jest pięknie.
Woda płynie znikąd, to jest najlepsze. Nie ma tutaj. Wypływa normalnie spod skał, to jest coś niesamowitego. Coś niesamowitego. Jaki kolor ma ta woda? To jest coś pięknego. Błękitna woda. Podobno ileś lat temu, znaczy tak to się wydarzyło.
Dwójka dzieci.
Dwójka dzieci przyszła tutaj w Wigilię.
Na kładce.
Kiedy?
Na kładce się on spadła, nie?
I szli na kładce, którejś jakiejś starej, której już nie ma. I wpadli do wody, utopili się i zginęli. Znaczy
Na miejscu.
śmierć na miejscu ponieśli.
Śmierć nad wodospadem.
I mama tych dzieci zniszczyła wszystkie kładki, wszystkie mosty, które tutaj były, żeby nikt więcej nie wpadł do tej wody i żeby nie zginął. No a potem wybudowali już takie mocniejsze, tak żeby ludzie mogli bezpiecznie sobie dreptać, tak jak my, podróżnicy. Jedziemy właśnie przez most, który łączy Borgarnes i resztę świata. Borgarnes, miasto, w którym się wychowałem na Islandii. Nauczyłem się, jak przetrwać w tej chujni, jaka jest na Islandii, czyli pogoda. Piękne miasto. Nie no, tak naprawdę nic tu nie ma, oprócz siłowni, stacji benzynowej i wody dookoła.
I wody.
No i pizzerii La Colina, do której właśnie zmierzam. Proszę bardzo, tutaj po lewej stronie mamy piekarenkę, piekarnię. Nie, już nie. Nie, jest Coffee House i bonus. Tu jeździliśmy sobie rowerkiem zawsze ze Stanisławem na zakupsy. Tutaj mamy Orkan, stację benzynową, Arion Banki i Olis, na którym jemy burgery.
To tu mieszkaliście?
Tu mieszkaliśmy w tym mieście.
Tu jest koniec świata, ja tu byłem.
Zaraz pojedziemy, najpierw pojedziemy do domu, do nas. O, tu jest tania benzyna. Tańsza niż w Reykjaviku.
Teraz w prawo.
I teraz w prawo. Tam w lewo jakbyśmy pojechali, to jest siłownia, basen i takie rzeczy. I w tym hotelu mieszkaliśmy, co tam jest.
Nie mam już szans. Co?
W tym kwadratowym, no.
Szanui?
No.
Okej.
Przez miesiąc albo przez 3 tygodnie, bo nie mieliśmy gdzie mieszkać.
Bogaci byliście.
Nie, szef płacił.
O.
No gdzie? Myśmy do hotelu poszli. Nie, nie. Tak byliśmy dogadani, on nam ogarniał nocleg i...
Gdzie on jest? Ten Kubańczyk.
Kubańczyk jest właśnie w La Colinie.
Jedziemy do niego.
Jedziemy do La Coliny. I tutaj zawsze prawą stroną śmigaliśmy rowerem codziennie. Na siłownię, basen, sklep. Codziennie ileś tam kilometrów rowerami. A tam dalej, jakbyśmy wyjechali, to jest fabryka rybna, w której pracowaliśmy. Tu po lewej jest kemping. Tam kawałek dalej.
To jest naprawdę odludzie.
No tutaj to miasto to jest miasto duchów. Tu nikogo nie ma. Tu na siłowni było po 5 osób, czasem nie było nikogo. To był dramat.
I to z jednej rodziny.
Food Station. Coś nowego. Gdzie to jest? Jest, Kolina już widać. Ale na razie pojedź dalej i pokażę chatę. Ona jest 100 metrów dalej. La Colina Pizzeria.
Gdzie to jest tu?
Tak, ale jedź prosto. O, widzę, że szef zmienił furę.
Jaką?
Teraz ma Toyotę.
Albo Tesla.
Albo Teslę. No ale wątpię. Raczej ma Jeepa. O. I tu to jest nasza miejscowa.
Która?
Tu mieszkaliśmy. I teraz tutaj w prawo. Tutaj biegałem dookoła. Tu Husas Midian tam jest i tam biegało się. I teraz tu w prawo.
Co tu jest?
To niebieskie to jest Loftorka. Fabryka prefabrykatów. Mnóstwo Polaków tam pracuje. I teraz w prawo.
Teraz... Ja lubię prefabrykaty.
I no, ale w Loftorce jest orka. To jest. O, tam jest orka.
Orka.
Jedź.
Ale kasa dobra za orkę?
No właśnie 300 tysięcy dostawali bez nadgodzin, to tak.
O kurwa, to za taką robotę człowiek.
No.
To pierdoliłbym to.
A tam jest. Może teraz więcej w sumie, no bo to było 4 lata temu. O, i tu po lewej stronie jest nasz dom.
Tu ten czerwony pałac?
Tak, my mieszkaliśmy na dole, tam gdzie stoi rower, było wejście do chaty.
Stacha chata.
Tu jest garaż dla parku.
Do garażu.
Jesteśmy pod domem.
Stacha chata.
No.
Stał! Gdzie jesteś?
A tutaj w tym garażu mieszkał, znaczy mieszkał w domu, ale siedział w nocy taki dziadek i oglądał pornosy. To był kumpel naszego szefa.
Wali koniec.
I normalnie siedział, oglądał pornosy i przychodził do nas, nam pokazywał. I wypijał dzbanek kawy przez całą noc.
Ja pierdolę.
To był... Gość był niemożliwy.
Amfetaminiarz.
Uzależniony od kawy i pornografii. <laughs>
Amfetaminiarz.
No. Piękny dom. O.
Pierwszy raz jako gość, a nie jako pracownik. Hello.
Nice to see you.
No daję.
Nice to see you. This
Hi.
My name is Peter.
is my friend Piotr.
Hi. Nice to meet you.
Hi.
La Colina. O, i słynna ściana. Tutaj tą ścianę układaliśmy ze Stanisławem. Cięliśmy to drewno, a teraz po modyfikacjach. La Colina. Pierwszy raz jako gość. Słynny piec, w którym piekłem pizzkę. Dostaliśmy pizzkę, to jest pizza La Colina, a to jest pizza Azul. Dwie najlepsze pizze. Była pizza, teraz kawka. Piotruś, jak oceniasz pizzę?
Cudowna.
Cudowna?
Oszalałem. Naprawdę.